Tego przedsięwzięcia i oczywiście zaszczyciła nas pani burmistrz naszej gminy, pani Alina Śmigel. Jeszcze się nie nauczyła. Brawo! <laughs> Tak. Jest też w naszym towarzystwie nasza pani radna, pani Aldona Rumijowska z Latoroślą i pan sołtys, gospodarz naszej wsi, pani Teresa Kostrzyc, która jest kierowniczką zespołu Stypułowianie, którzy są głównym organizatorem tego przedsięwzięcia, oraz pani Janina Dudek, współgospodyni, a szefowa Koła Gospodyń Wiejskich w Stypułowie. Ja może najpierw poproszę z tego właśnie miejsca poproszę panią burmistrz o zabranie głosu, a potem resztę będę dalej ja prowadziła.
Dzień dobry, dzień dobry wszystkim Państwu. Dzień dobry, witam serdecznie. Przede wszystkim <laughs> dziękuję. Brawo, brawo. Dziękuję serdecznie za zaproszenie na dzisiejszą uroczystość. Jest mi niezmiernie miło, bo bardzo, bardzo się cieszę, że mogę być kolejny raz w takim gronie Państwa. I szanowni Państwo, widzę, że nastroje są udane, wspaniałe. Jeszcze wszystko przed nami, bo występy zespołów są przed nami, ale uśmiechy na twarzach, piękne, kolorowe stroje widzę tutaj u pań. Także myślę, że życzę Państwu udanej zabawy. Zachęcam do wspólnego śpiewu z zespołami. I bardzo dziękuję, że mogę dzisiaj tutaj jeszcze raz być z Państwem i przy okazji, jak tutaj już jestem, bo w Stypułowie 17 sierpnia odbędą się dożynki gminne, na które już dzisiaj tutaj serdecznie wszystkich Państwa zapraszam. Tak, tak.
To Stypułów będzie gościł i tu odbędą się właśnie dożynki gminne, także myślę, że przedstawicieli zespołów również zapraszamy na te dożynki gminne. Jeszcze raz Państwu bardzo dziękuję. Tak jak mówię, nastroje gorące, uśmiechy na twarzach, kolorowe sukienki. Zachęcam do wspólnej, udanej zabawy. Dziękuję serdecznie.
Ja Państwu dziękuję, a resztę to już pozwólcie, że dokończę. Proszę bardzo. Tak jak wspomniałam, gospodarzami dzisiejszej uroczystości jest zespół Stypułowianie i Stowarzyszenie na Rzecz Rozwoju Stypułowa i Okolic, Koło Gospodyń Stypułów, Sołtys i Rada Sołecka w Stypułowie oraz jeszcze należy wspomnieć o wielkiej pomocy naszych strażaków OSP Stypułów, gdyż to oni zaangażowali się w urządzenie tego placu do dzisiejszej uroczystości, pomagają nam przy każdej okazji. A przegląd w naszej miejscowości odbywa się po raz 18, więc jest to długa historia. Nie wiem, czy dotarł pan Henryk Naranowicz. Jeżeli nie, to go oczywiście i tak witamy gorąco oklaskami. Jest to jeden właśnie z inicjatorów tego przedsięwzięcia i co roku w jakiś sposób nas wspomaga. Tak. Tak. Oczywiście wśród zaproszonych gości to nie tylko pani burmistrz, nie tylko pani radna Aldona Romijowska, ale także jeszcze są inni goście, których serdecznie witam. Panią dyrektor Centrum Kultury Zamek, Annę Kulczycką, Przedstawicielkę Banku Spółdzielczego Janinę Ziobrowską. Nie wiem, czy dotarła, ale też witam. Pana Grzegorza Żakowicza z Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa. Panią Katarzynę Maciejewską, która w przeszłości była naszym takim bardzo dobrym duchem, wspomagała nasze działania, szczególnie w kole gospodyń i dalej oczywiście trzyma przyjaźń z naszym kołem. Witam także Gabrielę Styrnik i Agnieszkę Michalską ze Stowarzyszenia na Rzecz Rozwoju Stypułowa i Okolic. To stowarzyszenie jest patronalną instytucją Stypułowian. Witam również przedstawiciela Gminnej Rady Seniorów w Kożuchowie, pana Henryka Stanisławskiego, który jest przewodniczącym oraz przywiózł też jeszcze kilka pań, członkiń tej Rady Seniorów. Oczywiście mamy swojego delegata w tej Radzie, pana Jana Franczaka, który aktywnie tutaj pracuje przy stoisku KGW. Witam również serdecznie naszego księdza proboszcza, Mariusza Dudkę, który chętnie zawsze zaszczyca naszej imprezy. Witam jeszcze raz przedstawicieli OSP Stypułów z prezesem Bartoszem Pilarczykiem, a oklaski. Witam również Państwa Janinę i Jana Wilgów, którzy zawsze do nas przyjeżdżają, fotografują, nagrywają. A więc mamy pamiątki nawet na Facebooku. Witam także, chociaż nielicznych, ale również są mieszkańców Stypułowa. Bywało lepiej, może w przyszłości będzie dużo lepiej.
I witam także tych, których nie wymieniłam. Ale jest dużo jeszcze do wymienienia, bo nie byłoby tej imprezy, gdyby nie zaszczyciły nas zespoły, które przybyły, żeby pochwalić się swoimi pieśniami, swoimi radościami i smutkami. I do tych zespołów należą Źródełko z Wichowa z gminy Brzeźnica, Gościeszanki z Gościeszowic, gmina Niegosławice, Małomiczanie z Małomic, One i On z Krzywczyc, gmina Niegosławice. Tu wyjątkowo są panie, a pan tylko duchowo. Ale swojego zastępcę wysłał jako pomocnika. Aksamitki z Kożuchowa, Dojrzałe Kłosy ze Szprotawy, Modry Len z Górzyna, gmina Lubsko, Łazowianki z Łaz, gmina Żary, Wrzosy z Nowej Soli, Jarzębinki z Otynia, no i oczywiście miejscowi gospodarze. Stypułowianie oraz młodsze pokolenie, nad którym czuwają Stypułowianie, Makowe Nutki. Nie byłoby tej imprezy, gdyby nie sponsorzy. Dlatego pozwolę sobie wymienić tą skromną listę sponsorów. Do nich należy Bank Spółdzielczy w Kożuchowie, Henryk Naranowicz, Centrum Kultury Zamek w Kożuchowie, pani Monika Sobolewska i pan Zbigniew Raszewski. No i przechodzimy do tej części artystycznej. Jako pierwszy wystąpi zespół Źródełko.